Po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, wnet go pokochała. A w dowód miłości wstęgą opasała, a w dowód miłości wstęgą opasała. Chociaż się schowała w niepołąskie lasy, niepołąskie lasy. I do morza fala płynie jak przed czasy, i do morza fala płynie jak przed czasy. Bo ten naród polski ma ten urok w sobie, ma ten urok w sobie. Kto go raz pokochał, lo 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 wie. Kto go raz pokochał, nie zapomni w grobie. Płynie Wisła, płynie, w biegu się nie zwróci, w biegu się nie zwróci. O Wiśle i Wandzie krakowiaczek nuci, o Wiśle i Wandzie krakowiaczek nuci. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie.
Głośno! Po polskiej.
A dopóki płynie, Polska nie zaginie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie.
No i brawo! Udało się!